Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Back to School i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, co jest w moim <laughs> plecaku, że on jest tak ciężki. Ech. Jeżeli chodzi o ten plecak, to go możecie dostać praktycznie na każdej azjatyckiej stronie typu Dresslink, typu Choice. W podobnym kroju teraz w sklepach stacjonarnych jest ich też naprawdę masa. Zawsze mi się takie plecaki podobały i w końcu sobie właśnie taki zamówiłam w stylu marynarskim w biało-czarne paski. I on ma tutaj jedną taką małą kieszonkę i po bokach dwie mniejsze, w tych dwóch tutaj nie ma nic. Więc zacznę Wam pokazywanie, co w nim mam od właśnie tej pośrodku. Zium. Pierwsza rzecz to przysłodka kosmetyczka, którą również możecie zamówić na tych azjatyckich stronach z takim zmulonym kotem. I w niej noszę ze sobą drobne do szkoły, bo nie chcę nosić dużego portfela, jakichś tam kart, takich rzeczy, bo w sumie to mi nie jest potrzebne, ale jakiś drobny zawsze na picie bułkę czy coś takiego ze sobą noszę w takiej małej saszetce. Kolejna rzecz, którą ze sobą noszę, to futerał, tak mi się wydaje, że można tak nazwać, futerał na dokumenty, w których mam po prostu, e, o, nawet jakiś bilet. Skąd to bilet? Wrocław! <laughs> Bilet powrotny z meetupu. Mam tutaj właśnie legitymację szkolną, jakieś tam inne legitymacje, karty miesięczne i takie jakieś pierdoły. Dalej mam tutaj klucze do mieszkania z takim blokiem z kotem. Jak widzicie, ja lubię koty, to już widać po tym filmiku. I pomadka do ust. Zawsze są noszę pomadkę do ust, bo moje usta są naprawdę wymagające, co chwilę są suche, więc muszę je nawilżać i w tym momencie mam ze sobą pomadkę z Eveline S O S z olejkiem arganowym. I tak naprawdę tutaj w tej małej kieszonce to już wszystko. I od razu Wam mówię, że książki i zeszyty, które tutaj spakowałam, to jest tak naprawdę kwestia przypadku. <laughs> Wybrałam podręczniki do tych przedmiotów, które po prostu najbardziej lubię, a zeszyty te, które mi się najbardziej podobają. <laughs> Spakowania się tutaj konkretnie na jakiś dzień. I po odpięciu tych klamer czeka nas kolejne odpięcie, taki po prostu taka zasuwka, którą trzeba rozsunąć i dopiero tutaj ten worek otworzyć. A, na samym początku mam jeszcze taką kosmetyczkę, w której noszę takie mniejsze rzeczy, żeby się nie walały. Po pierwsze oczywiście chusteczki, również to płatki kosmetyczne i w sumie one nie są niezbędne, ale mam je, bo tą kosmetyczkę często też zabieram sobą na wyjazdy i po prostu, żeby nie zapominać o płatkach kosmetycznych, bo często mi się to zdarza, to mam już je zawsze po prostu w jednej kosmetyczce. Noszę tutaj takie też złe rzeczy, plastry, które w sumie już są dość mocno poturbowane. Ja jako osoba bardzo niezdarna często się gdzieś przetnę, często coś sobie zrobię, więc wolę już mieć w szkole plastry, żeby to sobie zakleić. Są oczywiście również gumkę do włosów, ogólnie wsówki i jeszcze jedną gumkę. No i szczotkę taką, wiecie, rozkładaną, która też jest już wysłużona, ale ja ją uwielbiam! To jest najlepsza szczotka ever, ponieważ jest mała i tutaj, wiecie, te ząbki tak wychodzą. I mam lusterko, więc takie dwa w jednym i naprawdę zajmuje bardzo, bardzo mało miejsca, super sprawa. Jeżeli tylko dostaniecie gdzieś takie kompaktowe szczotki, to zdecydowanie polecam, kupcie. No i to wszystko z tej kosmetyczki. Teraz jedna rzecz, która się mieści w takiej małej tutaj kieszonce, Na tyle. Na zapinanie to jest telefon i w sumie boję się go tam trzymać, bo znowu moja niezdarność i rzucenie plecaka może spowodować, że rozbiję ekran. Ale nie mam go w tym momencie gdzie indziej trzymać. Często pytać się, ten telefon jest to Motorola G dwa. No i teraz przejdziemy już do tej głównej sekcji. Po pierwsze, co ze sobą noszę, to picie. Przy czym picie mam na myśli <laughs> duże picie. Jest to bidon pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Piję w szkole taki jeden i potem piję w domu kolejny albo jeszcze dwa. Muszę naprawdę dużo pić, bo cierpię na migreny i ogólnie jakieś dziwne inne rzeczy, które wychodzą z odwodnienia, więc muszę pić naprawdę dużo. I w tym momencie mam wodę z sokiem malinowym. Jeżeli chodzi o ten bidon, to możecie kupić w Decathlonie i są również różne wersje kolorystyczne. Ja akurat mam różowy. Następna rzecz, jaką mam, to piórnik. Piórnik, który kupiłam w tamtym roku w Kauflandzie. Jest przesłodki, przepiękny, bardzo mi się podoba. I co w nim mam? Może tak pokrótce, co ze sobą noszę codziennie do szkoły. Nie wpakowałam nożyczek. <laughs> Nożyczki. Nożyczki, klej, linijka, korektor, długopisy, bo jak mi się jeden zgubi, albo jeden komuś pożyczę i ktoś mi nie odda, to potem nie mam czym pisać, więc już noszę dwa. Ołówek automatyczny oraz wkłady do niego, takie zapasowe. Noszę ze sobą również pióro i zmazik. Dalej mam trzy kolorowe cienkopisy do podkreślenia tematów. I tutaj mam jeszcze, powinna mieć przynajmniej taki jest, zapas naboi do pióra. Kolejna rzecz, jaka mieści się w moim plecaku, to oczywiście zeszyty. Ten zeszyt, który Wam tutaj teraz pokazuję, jest do języka polskiego. Ten, nie wiem, nawet nie pamiętam, musiałabym, muszę sprawdzić. Ten jest do angielskiego. Następnie z napisem I love Dots jest do historii. Kolejny zeszyt z napisem Good Bad Girl. Hashtag Wanted jest do W O S-u. No i również do podobnych przedmiotów w sumie wybrałam podręcznikom do pokazania, jakie mam. Czyli Krok Przedsiębiorczość. To jest e, podręcznik do podstaw przedsiębiorczości. Ogólnie lubię te tematy, lubię przedsiębiorczość, lubię takie rzeczy, więc yy, dlatego wybrałam ten podręcznik <laughs> nam do pokazania, bo to jest jeden z moich ulubionych przedmiotów. Dalej mamy historię! Ja uwielbiam historię, a jeszcze historię dwudziestego wieku to już w ogóle. Dalej mam podręcznik do W O S-u i W O S jest chyba moim ulubionym przedmiotem całkowicie. Uwielbiam W O S, uwielbiam politykę, uwielbiam, co się dzieje na świecie. Powiem wam, że nawet w gimnazjum na historię i na W O S chodziłam z uśmiechem na twarzy. <laughs> Także miałam super nauczyciela, to jeszcze te tematy naprawdę bardzo lubię. Teraz już zostały mi już ostatnie dwie rzeczy. Noszę ze sobą zawsze taką teczkę i co roku mam tych teczek dwie czy trzy, one się co chwilę, wiecie, niszczą. I jedną mam na przykład w plecaku, jedną mam w torbie. Są to teczki na wszystko, na jakieś kserówki, na kartkówki, które dostaję, jakieś sprawdziany i tak dalej. Sobie tutaj wkładam. Teraz w sumie jest tutaj prawie nic, tylko jakiś papier kancelaryjny i jakieś tam rzeczy. Wkładam tutaj również wszelkie scenariusze, których muszę się nauczyć, jakieś teksty, wierszy i tak dalej. Ja wszystkie sobie scenariusze zostawiam i potem je tak jakby kompletuję, ala, więc lubię mieć je w teczkach, żeby one przez cały czas, kiedy je użytkuję, były w miarę dobrym stanie, żebym potem mogła sobie je zostawić na pamiątkę, ich nie zgubić, więc wszystko noszę w tej teczce i zawsze jest tak śmiesznie, bo po całym roku, kiedy ja wyciągam wszystkie te rzeczy, na przykład teraz jak to było na wakacjach, to wiecie, było tego gdzieś tyle i tak wszystko segregowałam i sobie czytałam jeszcze raz te scenariusze, jest naprawdę świetna sprawa, więc taką teczkę zawsze mam co roku i naprawdę z niej korzystam. I ostatnia rzecz, którą ze sobą noszę, nie zawsze, ale często się zdarza, że mam ze sobą, to książka, którą aktualnie czytam. W tym momencie mam Dar Julii, kiedy są nudne przerwy, albo kiedy mam jakieś zajęcia biblioteczne i nic nie robimy ciekawego i mamy czas a dla siebie wolny, wtedy po prostu wyciągam książkę i czytam. No i to tyle, jeżeli chodzi o to, co noszę w swoim plecaku. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja dziękuję Wam już bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem i cześć. But! Mamo, co? Nie no, a, padło mi pióro. <laughs> Okej, nie? Mam nadzieję, że się nic z nim nie stało. Może nie będę teraz patrzeć.